Jak trafiłam do tej branży? Chciałam znaleźć kierunek studiów, na którym będę się spełniać i który będzie przynosił mi satysfakcję, i padło na budownictwo. Jakie umiejętności najbardziej pomagają mi w tej roli? Wiedza i doświadczenie przychodzą z czasem. Kluczem do sukcesu jest cierpliwość, rzetelność i odrobina dystansu. Czy jest ktoś, kto mnie inspirował? Tak, moi rodzice. Mama nieustanną chęcią rozwoju i zdobywaniem nowych kompetencji, a tata swoimi licznymi zainteresowaniami związanymi z majsterkowaniem. Już w wieku kilku lat próbowałam mu, w cudzysłowie, pomagać, na przykład w skręcaniu mebli, wyrywając mu z rąk śrubokręt i nie dokręcając śrubek. Czy spotkałam się ze stereotypami dotyczącymi kobiet w budownictwie? Jasne, że tak. Takie sytuacje wciąż mają miejsce. Na szczęście poziom naszej wiedzy i kompetencji bardzo szybko obala te stereotypy i nawet zdarza się, że po rozmowie klient mówi: okej, faktycznie, pani się zna na rzeczy. Czy kobiety wnoszą coś wyjątkowego do tej branży? Tak, zdecydowanie. Kobieca intuicja ułatwia rozwiązywanie napotkanych problemów. Tutaj można też wskazać dokładność i dobrą organizację. Co jest największym wyzwaniem w mojej pracy? Największym wyzwaniem, tak jak w każdej branży, w której pracuje się z klientami, jest przekonanie klienta do siebie i zrobienie dobrego wrażenia. Przychodzi to prędzej lub później, tutaj nie ma reguły, ale efekty zawsze są takie same. Klient wraca po więcej.